Jest autorem wielu książek, jak Państwo wiecie. Najważniejsza książka, która no, zrobiła największą furorę, to była książka e, Macierewicz i jego tajemnice, która rozeszła się e, w nakładzie dwieście pięćdziesiąt tysięcy e, książek. I w związku z tym, e, ale również inne e, książki Tomasza Piątka dotyczące Tadeusza Rydzyka, dotyczący no, pana Morawieckiego, Tadeusza Rydzyka, tak? No i, i, i oczywiście dwie książki ostatnie poświęcone są Kaczyńskiemu, Jarosławowi Kaczyńskiemu. Tomasz Piątek to jest, otrzymał wiele nagród, jest dziennikarzem śledczym i pisarzem, ale otrzymał wiele nagród, między innymi Nagroda Wolności Prasy przyznawanej przez Międzynarodową Organizację Partnerzy Bez, Bez Granic, ale również Nagrody Wolności i Przyszłości Mediów przyznawanej przez Lipską Fundację Mediów, Nagrody Mediator, nie wiem, czy tak się to czyta, ale chyba tak, nagrody bestsellera Empiku za książkę Macierewicz jego tajemnice, no i wielu innych nagród. Tomasz jest człowiekiem skromnym, więc mało o tym mówi, ale ma bardzo bogatą wiedzę, bo wszystkie, wszystkie książki, które pisze, są na podstawie wiedzy, wiedzy, która najczęściej jest zdobywana w wielu miejscach, głównie w I P N-ie, ale z wielu książek, publikacji, również publikacji międzynarodowych. Stąd też sytuacja taka, że y, główni bohaterowie nie występują przeciwko niemu, ale ci tacy pomniejsi, którzy mają dużo pieniędzy, często chcą go y, posadzić na ławie oskarżonych za to, co pisze. No i jak na razie się udało tylko w jednym przypadku, ale o tym pewnie Tomasz w trakcie powie. Proszę Państwa, głównym powodem naszego spotkania dzisiaj jest, jest ta książka, czyli książka Tomasz Piątek, Wielkie Łowy Kaczyńskiego. Wcześniejsza książka to e, Pajęczyna Kaczyńskiego. No i zaczniemy spotkanie może od takiego pytania, e, które w zasadzie podsumowuje tą pierwszą książkę, czyli gdzie jest ta pajęczyna, panie Tomaszu?
Pajęczyna, która niestety oplotła Polskę i w tej chwili ją dusi, zaczyna swoje istnienie w latach osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, kiedy Jarosław Kaczyński zaczyna regularnie spotykać się z głównym szpiegiem K G B w Polsce, z głównym szpiegiem sowieckich służb specjalnych K G B, Anatolijem Wasinem. Kaczyński e, odwiedza Wasina w jego mieszkaniu na warszawskiej Saskiej Kępie, pije z nim alkohol, wymienia się informacjami i przemyśleniami, rozmawia o wielkiej polityce. Panowie rozmawiają o tym, na przykład o tym, jak to się wtedy mówiło, finlandyzacji Polski, czyli o e, takim pomyśle, według którego Polska byłaby częścią Imperium Kremla, ale wewnętrznie rządziłaby się swoimi prawami i obyczajami. Czyli można powiedzieć, już wtedy rozmawiają o czymś, co Jarosław Kaczyński dzisiaj realizuje. Rozmówca Kaczyńskiego Anatolij Wasin działa w Polsce pod przykrywką dyplomatyczną, jest pierwszym sekretarzem ambasady sowieckiej. Jest też bardzo wytrawnym szpiegiem. Przez całe lata, przez kilkanaście lat działał w Finlandii i szerzej w Skandynawii, ale głównie w Finlandii, gdzie specjalizował się w wyłapywaniu młodych, obiecujących polityków, którzy mają szansę na zrobienie wielkiej kariery. Między innymi zwerbował fińskiego polityka o nazwisku Esko Aho, który później został ministrem spraw zagranicznych, potem premierem Finlandii, a karierę zakończył na ciepłej posadzie w rosyjskim Sbierbanku. No to taki fiński odpowiednik Gerharda Schrödera, można powiedzieć. I Kaczyński przychodzi do prywatnego mieszkania Wasina, wiedząc, że on jest nie tylko dyplomatą i wiedząc, że służby specjalne nagrywają swoich rozmówców. Zatem Kaczyński wie, że Rosjanie podczas tych rozmów z sowieckim szpiegiem przy wódce kompletują bogaty, bogaty zbiór materiałów kompromitujących Jarosława Kaczyńskiego. Gdyby w latach dziewięćdziesiątych filmy z tych spotkań czy inne nagrania się pojawiły w przestrzeni publicznej, Kaczyński byłby oczywiście skończony. Pamiętajmy, że żyjemy w kraju, w którym e, e, jedno zdjęcie Donalda Tuska z oficjalnego spotkania z Władimirem Putinem jest wykorzystywane do niszczenia Donalda Tuska i ćwierć Polski wierzy, że to spotkanie jest dowodem rzekomej zdrady.
Dlaczego Kaczyński się wystawia na takie niebezpieczeństwo? Najwyraźniej Kaczyński wtedy już e, chce dać Rosjanom jakąś rękojmię, jakąś gwarancję, że mogą na nim polegać. To tak jak w małżeństwie, prawda? E, w tradycyjnym, konserwatywnym, dziewiętnastowiecznym małżeństwie, zawierając taki związek, wnosiło się jakiś posag. I e, skąd e, wiemy o tych spotkaniach? Wiemy o tym, bo w dwa tysiące szesnastym roku Jarosław Kaczyński, najwyraźniej obawiając się, że ktoś mu to wyciągnie, przyznał się do tego w książce pod tytułem Porozumienie przeciw monowładzy. Zapewne liczył na to, że takie przyznanie mu nie zaszkodzi, bo nikt tej książki nie przeczyta. Książka jest bardzo nudna, źle zredagowana, ma fatalną okładkę i prawie w ogóle nie była reklamowana. I Kaczyński licz, sądził prawdopodobnie, że ta książka, że ta publikacja przejdzie w całkowitej ciszy, ale on już zawsze będzie mieć taki, można powiedzieć, listek figowy. Gdyby ktoś później mu te spotkania z Wasinem wyciągnął, to on zawsze może powiedzieć, przecież sam się do tego przyznałem. Kaczyński się przeliczył, ponieważ e, ktoś tę książkę przeczytał. Ja ją przeczytałem. Jestem człowiekiem upartym i przebrnąłem przez to dzieło, mimo że ono jest bardzo niestrawne, bo to jest opowieść o Jarosławie Mądrym, który zawsze miał rację. Przez trzydzieści lat się nigdy nie mylił, a nawet jak się pomylił, to potem wyciągał z tej pomyłki wspaniałe wnioski. I w tej książce Kaczyński mówi, że zerwał z Wasinem pod koniec dziewięćdziesiątego roku, gdy został szefem kancelarii prezydenta Lecha Wałęsy i że wyspowiadał się z tych spotkań szefowi pierwszych służb specjalnych Wolnej Polski, czyli Urzędu Ochrony Państwa, Andrzejowi Milczanowskiemu, który odpowiadał też za kontrwywiad. Niestety Andrzej Milczanowski kategorycznie zaprzecza. Mówi, że Kaczyński nigdy do niczego takiego mu się nie przyznał, nigdy nic takiego nie wyznał. Kaczyński próbuje nam wmówić, że się z tych spotkań w jakiś sposób oczyści, wyznając je Milczanowskiemu. Niestety Milczanowski tutaj całkowicie zaprzecza.
Co więcej, były szef kontrwywiadu wojskowego generał Pytel mówi, że wersja, jakoby Rosjanie wypuścili Kaczyńskiego ze swoich rąk w grudniu dziewięćdziesiątego roku, kiedy stał się naprawdę ważnym politykiem po raz pierwszy, szefem kancelarii prezydenta, no taka wizja jest bardzo naiwna. Mieli na niego materiały kompromitujące i mieli się takiego potencjalnego agenta pozbyć, zrezygnować z niego, chociaż mogli go dalej prowadzić. To jest bardzo niewiarygodne. Dlaczego mówię, że pajęczyna Jarosława Kaczyńskiego zaczyna się wtedy? Dlatego, że e, krótko po tych spotkaniach z Wasinem, krótko po tym, jak się one zaczęły, Kaczyński zaczyna być obsypywany pieniędzmi przez komunistów, byłych komunistów, przede wszystkim przez komunistycznego finansistę Janusza Kwanta, takie nazwisko pisane przez Q, szefa Banku Przemysłowo-Handlowego z Krakowa. Towarzysz Kwant jest komunistą od czasów stalinizmu, a przede wszystkim towarzysz Kwant opiekuje się, jako członek Rady Nadzorczej spółki o nazwie Agencja Gospodarcza, opiekuje się pieniędzmi pochodzącymi z funduszy K G B, czyli tej samej służby, w której służył sowiecki szpieg, rozmówca Kaczyńskiego Anatolij Wasin. Te pieniądze z funduszy K G B przysłane do Polski znane są jako moskiewska pożyczka i one miały służyć wspieraniu postkomunistów. Jednak towarzysz Kwant uznał, albo ktoś mu podszepnął, że Jarosław Kaczyński też zasługuje na wsparcie finansowe. Kwant obsypuje Kaczyńskiego miliardami ówczesnych złotych, nawet niezależnie od denominacji złotego, która przyszła później, to jak na owe czasy były ogromne sumy. Dzięki tym pieniądzom Kaczyński wykupuje cenne nieruchomości w centrum Warszawy przy ulicy Nowogrodzkiej i przy Alejach Jerozolimskich i e, zamienia te nieruchomości w maszynkę do, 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 do zarabiania następnych pieniędzy, ponieważ e, wynajmuje te, e, te nieruchomości, między innymi także e, Januszowi Kwantowi i jego bankowi, który wpłaca Kaczyńskiemu czynsz za kilkanaście lat z góry, żeby Kaczyński dostał wielką e, kwotę do rąk. Drugim źródłem finansowania Kaczyńskiego jest słynny aferalny Fundusz Obsługi Zadłużenia Zagranicznego. No praktycznie studnia pieniędzy niemalże bez dna, którą kieruje Grzegorz Rzemek, pseudonim Dick, agent e, komunistycznego wywiadu wojskowego. Rzemek jako agent podlega dwóm pułkownikom wywiadu wojskowego P R L. Jeden się nazywa Jerzy Klemba, drugi nazywa się Zenon Klamecki. I obaj ci pułkownikowie, Klamecki i Klemba, rękami Grzegorza Rzemka przekazują Kaczyńskiemu duże sumy w gotówce. A dokładnie rzecz biorąc, sumy te trafiają do ludzi Kaczyńskiego, wśród których jest już wtedy Adam Glapiński, obecny prezes Narodowego Banku Polskiego. E, świadkowie, między innymi Rzemek, e, także pułkownik Klemba, wspominają taką e, e, zabawną historię, no zabawną, względnie zabawną, o tym, jak to e, Adam Glapiński potrzebował e, kilkadziesiąt tysięcy dolarów, bo chciał pojechać do jakiegoś hiszpańskojęzycznego, ciepłego kraju. Zapewne nie tylko w celach zabawowych, ale także po to, żeby te pieniądze wpłacić na konto w jakimś raju podatkowym. I e, towarzysz Rzemek, czyli agent Dick, nie miał akurat żadnej walizki pod ręką, więc wsypał siedemdziesiąt tysięcy dolarów do torby po cukrze. I później biedny Glapiński musiał te banknoty rozklejać, bo mu się pozlepiały. E, ta opowieść została potwierdzona także w zeznaniach złożonych przed sądem przez jednego ze świadków. I e, co Kaczyński robi z tymi pieniędzmi? Kaczyński zakłada e, fundację. E, fundacja kon- zakłada spółki, kontroluje spółki. Spółki zarabiają pieniądze. Z tych pieniędzy Kaczyński utrzymuje swoją pierwszą partię Porozumienie Centrum, potem swoją drugą partię PiS. Dzięki tej e, maszynie, machinie finansowej, właściwie imperium finansowemu, Kaczyński ma pieniądze na prowadzenie działalności politycznej, na dyscyplinowanie przy pomocy marchewki swoich e, podwładnych kolegów, swoich działaczy partyjnych. Także wtedy, kiedy jego partia jest w opozycji. I to jest sekret kariery politycznej Kaczyńskiego. Inni polscy ultraprawicowi liderzy e, mieli zazwyczaj e, ogromne, nieustanne problemy z utrzymaniem swoich armii w jedności, swoich partii w jedności. Kaczyński też takie problemy miewa, ale one są znacznie mniejsze, bo on zawsze może sypnąć pieniędzmi swoim ludziom. I on w ten sposób hoduje sobie e, kastę e, chciwych, e, pozbawionych skrupułów cyników, e, dla których na przykład to, że e, zdradzają swój kraj, też nie jest, e, też nie jest wielkim, e, wielkim problemem.
Dlaczego Rosjanie wspierają Kaczyńskiego? Bo to wsparcie trwa również i później. No przecież Kaczyński w dwa tysiące piętnastym roku wygrywa wybory dzięki aferze taśmowej, która była operacją dywersyjną przeprowadzoną przez rosyjskie służby w dużej mierze, no polskimi rękami, ale to była jednak operacja infiltrowana, operacja inspirowana i monitorowana na każdym etapie przez Rosjan, co bardzo dobrze wykazał Grzegorz Rzeczkowski w książce Obcym alfabetem i w następnych swoich publikacjach. Bo Rosjanie już od czterdziestego piątego roku, kiedy, kiedy robią z Polski kraj wasalny, tworzą Polskę, która staje się później P R L-em, Polskę komunistyczną, Rosjanie od samego początku hodują sobie w Polsce swoją ultraprawicę. Wiedzą, że liczni Polacy są podatni na nacjonalistyczne hasła i nie jest to dla nich bardzo wielkim problemem, ponieważ wiedzą, że ultranacjonaliści są wrodzy demokracji, podobnie jak komuniści. I jeśli się trzyma takich nacjonalistów na krótkiej smyczy, to można z nich e, zrobić e, swoich pomocników. I do tego celu służy między innymi Stowarzyszenie e, Pax, przedstawiane jako Stowarzyszenie Postępowych Katolików, które działa w P R L, które jest, e, e, którego kierownictwo to są byli przedwojenni polscy faszyści i e, którego założycielem jest Bolesław Piasecki, e, agent e, sowieckich służb specjalnych, a potem stalinowskiego U B i, i, i Gomułkowskiego S B w Polsce. I akurat z tego stowarzyszenia wywodzi się Sławomir Siwek, człowiek bardzo znany w latach dziewięćdziesiątych, dziś zapomniany, który pomaga Kaczyńskiemu to imperium, o którym tutaj mówiłem, e, budować. Rosjanie wiedzą, że Jarosław Kaczyński jest wrogiem Zachodu i Rosjanie po upadku komunizmu zorientowali się, że tak jak mówi generał Pytel, lepszego, lepszej władzy niż, lepszego rządu niż pisowski w Polsce na razie mieć nie mogą. Nie mogą mieć rządu jawnie prokremlowskiego, bo Polacy na razie by tego nie znieśli, aczkolwiek prace trwają, Konfederacja jest hodowana, żeby kiedyś tam zastąpić PiS.
Ale wiedzą, że w tej chwili, wiedzą, że od lat dziewięćdziesiątych aż do dziś ciągle potrzebują w Polsce opcji prorosyjskiej, która udawałaby antyrosyjską. Ważne, żeby była, e, najważniejsze jest to, żeby była antyzachodnia i na tę potrzebę Jarosław Kaczyński odpowiada w zupełności. Jarosław Kaczyński przecież e, robi wszystko, żeby wyrwać Polskę z Unii Europejskiej i robi to bardzo sprytnie, bo nie wzywa otwarcie do polexitu, tylko nieustannie tworzy kolejne pola konfliktu między Polską a Unią Europejską. Wie, że hasło polexitu by się spotkało z ostrą, tak, tak, odmową z, z ogromnej większości społeczeństwa. I Jarosław Kaczyński też razem ze swoją partią, to jest bardzo ważne, nie wolno o tym zapominać, żarliwie, gorąco popierał e, prokremlowskiego, antynatowskiego prezydenta U S A Donalda Trumpa, który chciał zlikwidować NATO albo je wykastrować, osłabić totalnie. I proszę sobie teraz wyobrazić, co by było, gdyby Trump wygrał wybory po raz kolejny, gdyby Trump rządził, gdyby Trump zlikwidował NATO albo sprowadził je do jakiejś bezsilnej organizacji przypominającej O N Z. E, jakbyśmy się czuli teraz? Co by się działo w Ukrainie? I jak my byśmy się czuli, widząc e, żołnierzy Putina zbliżających się do naszej granicy i wiedząc, że NATO nas nie obroni, że Amerykanie w ogóle nie chcą nas bronić z takim prezydentem. E, to jest bardzo ważne, żebyśmy to sobie uświadomili. E, co tutaj dla nas było, e, co tutaj dla nas było szykowane. Kaczyński też e, po przejęciu władzy w dwa tysiące piętnastym roku na dłuższy czas schował do szafy retorykę antyrosyjską. Epatowano nas natomiast tragediami z przeszłości, przypominając nieustannie konflikty ukraińsko-polskie. Minister Waszczykowski stworzył listę niepożądanych Ukraińców, którym, którzy na granicy polskiej się dowiadywali, że nie mogą do Polski wjechać, i umieścił na niej ważnych przedstawicieli ukraińskiego państwa. Na przykład szefa ukraińskiego odpowiednika Instytutu Pamięci Narodowej. Minister Tchórzewski tolerował gigantyczny wzrost eksportu rosyjskiego węgla, podczas gdy brat ministra Tchórzewskiego robił miliony na handlu z Rosją. Minister Adamczyk podpisał umowę transportową z Rosją w dwa tysiące siedemnastym roku, która Rosjan zachwyciła, bo zwiększała ich możliwości transportu, tranzytu i handlu.
Z, z, z wielką korzyścią dla ich gospodarki, która przecież przechodziła wtedy, wtedy trudności. Premier Morawiecki pojechał do, Kremlow, do prokremlowskiego dyktatora Łukaszenki w Mińsku i prosił go o pomoc w handlu z Rosją, żeby ożywić ten handel, prosił go o pomoc w e, omijaniu sankcji, a przede wszystkim rosyjskich kontrsankcji, e, po to, żeby dostarczyć Rosji towary, których Rosja wtedy bardzo potrzebowała. Bo po tym, jak Putin wprowadził kontrsankcje, embargo na import produktów spożywczych z Zachodu, to się okazało, że Rosja nie jest w stanie sama się wykarmić. Ukraińcy liczyli, że te trudności osłabią poparcie wśród Rosjan dla napaści na Ukrainę. Ale pomocny premier Morawiecki ruszył do Mińska z polską szynką, polskim serem, do Łukaszenki obradować, jakby tutaj można było wesprzeć tymi towarami putinowską, putinowską Rosję. I nawet oficjalnie o tym pisano w komunikatach rządowych, można o tym przeczytać. Nie ukrywano się z tym. Bo e, PiS bardzo wierzy w tę maskę antyrosyjską, którą sobie stworzył. Wierzy w to, że ta maska tak nam się wryła po prostu w naszą e, wyobraźnię, w naszą świadomość, że my nie będziemy widzieć oczywistych faktów. Że my nie będziemy widzieć oczywistej prorosyjskości PiS. Że będziemy się tylko koncentrować na tych faktach, na tych bredniach o zamachu smoleńskim, którymi, którymi jesteśmy epatowani i które sami Rosjanie pomagali szerzyć, bo wiedzą, że to im służy, choć są to teorie pozornie antyrosyjskie. I e, to jest odpowiedź nie tylko na pytanie, czym jest ta e, pajęczyna Kaczyńskiego, ale także e, to jest odpowiedź na pytanie, czemu ona służy. I tę celowość widzimy znowu teraz, kiedy tylko e, współczucie dla Ukraińców osłabło wśród wyborców PiS, nagle wyciąga się starannie przygotowywaną, przez całe miesiące realizowaną aferę zbożową. Bo przecież PiS miał całe miesiące, żeby powstrzymać nielegalny import ukraińskiego ziarna, który szkodzi naszym rolnikom. Ale nie, robili to. Ich zaprzyjaźnione firmy, jak firma Cedrob, doprowadziły. I nie tylko po to, żeby się nachapać, żeby się, żeby nagrabić. My tu jesteśmy oczywiście w krainie wielkiej grabieży w tej chwili w Polsce, ale nie tylko o grabież tu chodzi, również o zdradę. Robiono to również po to, żeby w odpowiednim momencie poszczuć polskich rolników i też część polskich konsumentów na Ukraińców. Mimo że przetrwanie Ukrainy to jest nasza racja stanu, nasz interes narodowy.
No tak, jest to nasz interes narodowy i wzmacnianie tej antyrosyjskości. Mamy teraz w następnej ustawie ten Lex Tusk, ta, czyli szukanie agentów poza PiSem. I to jest właśnie ten kolejny etap mydlenia oczu ludziom naiwnym, jeśli chodzi o to, o czym teraz Tomasz mówił.